Cześć, was serdecznie w tym odcinku na naszym kanale. A w dzisiejszym odcineczku Wam pokażemy nasze studio nagrań, w którym nagrywamy wszystkie odcinki dla Was. No i jeszcze przed startem tego odcinka nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, tylko że tam na dole, dać lajka. No i co? Ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Dobra, więc najpierw mamy green screena.
Jeszcze jedna rzecz. Okej. Ludzkie, pewnie ludzie się teraz pytają w komentarzach, ale mają 40.
Proszę mnie nagrywać.
Aha. Dobra, zastanawiam się pewnie ludzie, czemu mam 40 subów, a mam takie studio. Owszem, nie mam 40 subów, bo to jest tylko nasz kanał główny, PM Vlog. A tak to mam 360? Mój brat ma 60, ja mam 300.
60.
I ogólnie to co? Pokażemy wam dzisiaj nasze studio, nie pokażemy nam studia gamerskiego, bo to inna bajka, tu na przykład tak.
Tam gdzie montujemy itd.
Bo teraz będziemy jeszcze dokupywać za niedługo jeszcze jedną kartę pamięci oraz takie mikrofonki. Też do nas jeszcze takie rzeczy, takie do nagrywania. Czyli w terenie do jakichś vlogów to są takie właśnie do tego rzeczy. A normalnie to mamy mikrofon, to takie to ważne gamerskie rzeczy.
No właśnie. Tak, ale to jeszcze będziemy kupować w tym roku kompa i w ogóle takie rzeczy.
Tak, w maju. Jest dobra.
Ale dobra, przechodząc do stanowiska, mamy bardzo fajnego green screenka.
Ja może tutaj teraz oddalę to.
Weź tutaj, bo
Czekajcie. Dobra, ogólnie tak on się prezentuje. Gdybyście chcieli wiedzieć, ile on ma, to jego wymiary to...
teraz wam się wyświetla na ekranie.
Tak, wymiary, ale ja tak myślę chyba 1,60 m.
Nie, to są może to
No, czy chodzi o to, że... Nie się.
albo 2,10.
Chodzi o to... To jest...
Nie wiem.
No 2 metry.
Ale statywy są.
Jezu, ja to się wykrzywi przecież.
Ale popatrz na mnie. Ale statywy są bardzo fajne, solidne. Tylko nie wiem, po co to ale mniejsza z tym.
No muszę sobie właśnie statyw.
O i właśnie trzeba tego green screena takimi zaczepkami podpinać, bo on to by się od razu cały po prostu,
Tak właśnie... Robię tutaj przybliżenie, dobra, oddalę. I teraz może do tego podejdziemy. Gdyby tego nie mieliście, to byście mieli trochę gorszą rzecz.
no, wam tak spadało ten green screen.
Musicie przypinać takimi przypinkami. Ale z drugiej strony już nie musicie dać. Najwyżej, żeby tylko było z jednej strony.
Tak się trzyma.
I ogólnie jest to na takiej rurce tutaj. To jest taka rurka, którą tutaj się to zawiesza. I możecie to cały czas rozkładać. My to rozkładamy i jest cały czas git.
Tak więc green screen fajny, niedrogi, bo kosztował 3 stówki.
Trzy stówki?
No, 3 stówki. A to nie drogo.
Ile to trzy stówki?
Dobra, mniejsza z tym.
I jeszcze jedna rzecz. I ogólnie on, myślicie, że jest taki mały. Można go rozciągnąć normalnie przez cały pokój. Chodzi, że te zielone to jest takie długie. Ile to ma? 5, 6?
2 metry.
Nie. Mógłbym to rozciągnąć o całe.
A nie, to ma 5 metrów albo 15?
No właśnie, 5 metrów, czyli moglibyśmy to rozciągnąć po podłodze aż tam.
Nie, 5. Może wam kiedyś pokażemy.
Tak, no to lecimy teraz do kolejnej rzeczy, bo znak na aż 2 minuty nam minęły.
Kolejną rzeczą to w sumie lampa.
Ale to może daj ją tam.
Dobra, a to jest zgaszę.
To mój brat teraz gasi lampę, będzie teraz mieć złą jakość ekranu.
Będzie... Albo po prostu ten. Więc dalej mamy taką lampę.
Lampę.
Widać ją tu? Dobra, to jest lampa pierścieniowa. Za chwilę jeszcze przejdziemy do tamtej strony, ale to za chwilę. Więc lampa pierścieniowa. Tutaj sobie możemy też zamontować taki uchwyt 360, który mam tutaj.
Regulować. Tak, już mój brat tu pokazuje.
No i po prostu można sobie...
Wtedy jakby chyba też na dół, co nie? I jeszcze jedna rzecz, patrzcie, ogólnie tutaj sobie podjedziemy i patrzcie, tutaj ogólnie możecie to odczepiać. I można robić tak, że po prostu to może być, jakby może to być metr, a może to być dwa, czyli możecie sobie regulować wysokość. Możecie regulować wysokość, no, ale nie pokażę teraz tego. Więc tak się prezentuje lampa.
Chwila. Dobra.
I tu ma też kabel i kabel jest dosyć duży. I jeszcze jedna rzecz, tutaj ma takiego pilocika.
Piloci.
To jest pilocik. Wyłączamy, poddajemy mocną jakość, zmniejszamy i jeszcze możemy zmienić sobie tryby.
Tryby.
Może być...
No i dobra, teraz wam wytłumaczę, na czym to polega. I patrzcie, jakbyście nie mieli tego wkręconego, no to wam to tak będzie latać i ta lampa po prostu będzie taka przekrzywiona. Ale jakbyście chcieli sobie ustawić waszą tak jakby odległość, no na przykład wasze przekrzywienie czy coś takiego do lampy, no to sobie na przykład ustawiacie gdzieś tak i to sobie trzeba przykręcić.
Dobra, Michał, może kończysz z tą lampą, a teraz przejdziemy sobie do statywu.
To kręcę.
Więc teraz pokażemy wam kolejną rzecz. Mój brat to wkręci, a ja odpalam teraz kamerę.
Chwila, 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 chwila.
Mamy ogólnie trzy kamery, no aparat, kamerę i kamerę, ale jakby one są na kamerę, aparat, czyli tam można zrobić zdjęcia i wszystko.
No to może pokaż.
Więc teraz ja będę włączać tą kamerę, żeby tym tutaj nagrywać.
Proszę.
I teraz będziemy pokazać wam tutaj oczywiście, więc teraz ogólnie zmieniacie sobie i jakość, więc mimo może teraz świeć na tego. No odpal to szybko.
Sobie to zamontować.
I jeszcze jedna rzecz, tutaj oczywiście do tego macie, znaczy musicie mieć jakby przebudzać. Jeśli chcecie. No rób to szybko, please. No bo mamy 11 minut minęło. A my jesteśmy na drugiej rzeczy.
Dobra.
No, weź, żeby światło było tutaj. Daj to szybko. Daj to, daj to. Ty pokazujesz, dawaj zacznij tam to nagrywanie drugim. No. Zacznij.
Dobra, więc teraz tak.
Mniejsza z tym.
Ale powiedziałem ci coś, Michał.
To się nadal nagrywa? Dobra, więc przed chwilą nam się niestety wyłączyło nagrywanie w tamtym aparacie, bo była wyczerpana bateria. Ale dobra, mieliśmy wam powiedzieć o statywie.
Podaj to. Będę pokazywać. No i tak, statyw jest taki. I jest tak. Tutaj
Możecie sobie go zmniejszać, powiększać.
może być jakiś taki metr, 75 cm, później chyba metr, nie, metr 60, a później, nie, metr 60, metr 10 i 75.
No to 75 cm, 50, 60 cm, 60, a potem... Dobra, mniejsza z tym.
I tak. Tutaj możemy, tu mamy takie coś, no Michał pokaż.
No tak jak w każdym statywie, czyli że możemy po prostu tak.
Jak tutaj macie też taki przycisk, Michał, weź chwilę tego nie rób.
Możecie obracać.
Tu macie taki przycisk, Boże, przycisk. Tu macie takie coś, jeśli to po prostu, takie, że to po prostu będzie ten, to po prostu tego nie możecie ruszać.
Możecie ruszać.
A jak chcecie, no to po prostu musicie to odkręcić.
Nie tak?
I co? Mamy tutaj jeszcze, nie wiem, co to jest, to chyba położenie jest?
Właśnie. To jest, czy jest równo, nie wiem, co się mówi.
Tak? I tutaj to się po prostu wkręca.
Ale chciałem wam powiedzieć, że jak wkręcacie, to nie, że obracacie kamerą czy czymś, to po prostu patrzcie.
Tutaj jest takie, jeszcze, czekajcie, przesuń mi rękę.
To jest takie coś i może to się sobie. Dobra.
O, chyba widzą.
Tu może pokaż, to się rusza nawet.
No pokazałem. Dobra, to teraz przejdźmy sobie do kolejnej rzeczy, czyli...
Dobra. No tu. Tak?
Wii! Dobra.
Więc pokażemy wam nasze aparaty.
To jest Canon.
Pierwszym aparatem jest Canon PowerShot SX130IS, chyba, bo nie jestem pewien.
Teraz wam to pokażę, się nie ruszaj tym przez chwilę.
Albo poczekaj. Canon PC155, nie wiem.
Michał, powiedziałem coś.
Dobra.
Tak wygląda.
Mamy oczywiście lampę. Czy do niego obiekt?
Flash.
Chyba do niego obiektywów się nie da po prostu dokręcić, bo nam się już trochę zepsuł.
Nie da się. No i tak, kolejnym aparatem, to taki jest do zdjęć. To już jest taki malutki, taki vlogów. Leciutki, po prostu takie do szybkiego nagrywania.
Którego nagrywamy bez dobrej jakości.
Tak, i to jest Nikon. To jest mega fajne. I ostatnim aparatem jest teraz, z którym nagrywamy. Więc teraz właśnie go wam pokażemy z innego aparatu.
Nie no, teraz wam się wyświetla ten, z którego ta kamera.
Macie teraz właśnie... Teraz wam może dawaj ten.
No z tej kamery teraz nagrywam, to wam się wyświetla.
Nie, że chodzi, że pokaz taki teraz zrobimy.
Dalej. Dobrze, to wam teraz zrobimy przebitkę tych dwóch aparacików.
Nie, tego aparaciku.
No to tej kamery.
Więc teraz lecimy do przebitki.
Dobra, więc dalej mamy sobie, mamy na telefon, pokaż może, że do lampy sobie możemy przykręcić, no i po prostu z telefonu możemy sobie ustawić i robić zdjęcia. Dalej mamy tutaj,
Czekajcie chwilę.
co to jest?
Pokazuję. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, jaki on ma kolor oczu. Hej. Bo zrobię przybliżenie twoich oczów.
Dobra, nieważne. Dalej mamy parę takich przejściówek.
I też mamy taką szmatkę do green screena. Mamy coś takiego, nie wiem.
Szpinki, kable mamy do tego aparatu, do tego, do kamery.
Kurde, nie wiem tego. No, tutaj mamy. I to chyba wszystko. No i jeszcze tam są.
Tutaj mamy pokrowce na te statywy, na aparaty.
I jeszcze mam tak głośnik. I jakie coś, żeby po prostu było trzymane. Czy to po prostu dzisiaj dałem, żeby...
Tak.
Bo robimy teledysk.
No, więc po prostu to mamy na ten moment w naszym studio, ale będziemy za niedługo kupować dwa mikrofony. Dwa mikrofony krawatowe, więc będzie też lepsza jakość dźwięku.
<laughs> Żartowałem. No dobra. Coś jeszcze?
Dobra, jeszcze nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać lajka. No i co, to było już chyba w tym odcinku na tyle. Trzymajcie się, elo!